Czołem, witajcie. Dzisiaj kolejny etap naszego projektu ETZ 175 na tłoku od SHL i jest dobra okazja, żeby zobaczyć mój pierwszy cylinder, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Być może z 15 lat temu. Ja praktycznie robiłem tylko tutaj obliczenia i obróbki takie wykańczające dremlem, a szlif jeszcze robił Marek Mostowy z Poznania. Znalazłem kilka starych zdjęć, które wykonywałem, jak robiłem ten cylinder. Pracowałem wtedy w takiej firmie, gdzie zajmowałem się projektowaniem i wykonaniem form do termoformowania brodzików. Mieliśmy taki stary ploter CNC, który można było używać. W zasadzie szef był na tyle łaskawy, <laughs> że pozwalał mi tam, powiem, działać. I jedną sobotę, pamiętam sobie, tam poszedłem i zrobiłem to, co tutaj widzicie. I przez porównanie tych dwóch cylindrów będzie można zobaczyć, co jeszcze musimy zrobić w tym, żeby go zbliżyć do tego, który jest sprawdzony. On do mnie trafił, ponieważ no już się trochę zużył. Widać to po tym tłoku, że już zaczynał mieć przedmuchy. To jest oryginalny tłok FSO. Tak on wygląda. Przebieg szacowany tego zestawu to jest około 15 tysięcy. Prawdopodobnie ma więcej jak 15, ale niestety przebieg się zgubił w międzyczasie. On u mnie w moim silniku zrobił 6 tysięcy, a później jeździł u lokalnego znajomego, którego używał, żeby trzymać się z 250 na trasie. Luz startowy tego tłoka w tym cylindrze to było 5 setek i on do mnie trafił, ponieważ już zaczął grzechotać troszeczkę i zmierzyliśmy tłok i cylinder i tłok faktycznie zużył się dosyć mocno, to jest oryginalnie AK12. On się zmniejszył o około 6 setek na swojej średnicy, na części pracującej, przez co luz sumaryczny tego tłoka w tym cylindrze wynosił około 12 setek, co już jest, można powiedzieć, granicą zużycia. Stąd widać też te przedmuchy. Pierścienie były dorabiane w takiej firmie Tomring z Poznania. One też idealnie się sprawdziły. Zamki to były wypiłowane przeze mnie, ale one mają w tym cylindrze 8 dych luzu na zamku, ze startowego 2 dychy, więc też naprawdę fajnie się to wszystko sprawdziło. Jakość tego żeliwa w tamtym czasie naprawdę była dobra. W ogóle to warto nadmienić, że SHL miała śmiesznie zamontowany kołek, przez to tutaj musiałem to wypiłować kwadratowym pilnikiem, iglakiem, ponieważ w SHL-ce nie wiem, czy były to jakieś problemy techniczne, ale w oryginalnych tłokach kołek jest montowany okrągły w środku rowka, czyli jest wiercony, nie jest frezowany, bo zwykłym wiertłem nie mogliby robić tego na krawędzi, tak jak w tłoku Almota.
Więc kołek jest okrągły, wsadzony w środek rowka i on jest przecięty. Taką jakby małą piłką lub frezem tarczowym on jest tutaj przecięty na pół i jakby tworzy zamek kwadratowy, przez co oryginalne dostępne w handlu pierścienie do niego nie pasowały, bo wszystkie mają zamki półokrągłe, a ten musi mieć zamek no, kwadratowy. Co do samego cylindra, on praktycznie nie jest zużyty. W największym swoim miejscu jest 2 setki w plusie od wymiaru nominalnego, do którego był honowany, więc podjęliśmy decyzję, że nie będziemy go szlifować na następny wymiar, tylko go przehonujemy. Praktycznie widać tutaj przy górnym pierścieniu jest nieruszone osełką, a tak dookoła ładnie jeszcze honownica go zabrała. Trochę przy wydechu i trochę przy oknie ssącym. Niemniej, dlaczego taka decyzja została podjęta? Dlatego, że oryginalne tłoki od SHL występowały w średnicach co 25 i tutaj nie mamy za wiele pola manewru. Można by było go przeszlifować i zrobić ten 0,25 więcej, ale już tracimy ten cylinder. Więcej niż jeden szlif nie wyda. To ta ścianka zostaje już tak cienka, że praktycznie jeden szlif w przód i to jest wszystko. A przy tak małym zużyciu możemy zastosować nowy tłok Almota, który tutaj ma teraz 6 setek luzu. No więc jak najbardziej jeszcze ten cylinder pojeździ z 10 tysięcy i można go wyeksploatować do końca. No i z racji tego, że tego tłoka musimy zaadoptować do tego cylindra, który ma jeszcze popracować, jest dobra okazja, żeby omówić różnice, które tutaj są i modyfikacje, które należy wprowadzić do tłoka od SHL-ki, żeby on dobrze pracował w tłoku, w cylindrze od ETZ. Już na pierwszy rzut oka widzicie, co tu jest zmodyfikowane akurat w tym miejscu. Miejsce, w którym tłok jakby wpuszcza mieszankę do kanałów płuczących w ETZ jest szersze, w SHL-ce jest węższe. No więc pierwsza modyfikacja tłoka polega na poszerzeniu tego miejsca do szerokości kanału, który wpuszcza mieszankę do kanałów płuczących, czyli do tego miejsca. W tej chwili, jak ja to przyłożę, możecie zauważyć, że jest to za ciasno. Przepływ będzie tutaj ograniczony. No a nam zależy, żeby żadnych progów w przepływie nie wprowadzać, więc jak widzicie, ten jest odpowiednio poszerzony. Następny bardzo ważny aspekt, nawet ważniejszy niż ta szerokość, ponieważ tutaj co najwyżej stracimy trochę mocy. Natomiast jeżeli nie pomyślimy o tym, no to kończy się to tak jak na zdjęciu, które widzicie w tej chwili. Chodzi o szerokość między piastami sworznia. I w oryginalnym tłoku od SHL-ki ten wymiar jest następujący. 21,83. Natomiast w Almocie Wynosi on 23, 38, 40. I co to powoduje? Powoduje to nadmierny luz łożyska igiełkowego w piastach i w konsekwencji jego dekompozycję na części. Tu jest taki trzpień, który będzie ułatwiał nam wprowadzanie sworznia. Go wykorzystamy, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. Mamy tłok almotowski, założone łożysko. I widzicie, ten luz tutaj no jest bardzo duży. W tłoku od SHL-ki ten luz jest mniejszy, ale dalej jest nadmierny, ponieważ tutaj powinniśmy starać się utrzymać luz maksymalnie do 1 mm. No i jak sobie z tym poradzić? Najprościej użyć podkładek dystansowych według normy DIN 988. Ja to kupiłem w takiej firmie Argip kiedyś. Można je kupić w tej chwili na Allegro. Kiedyś jak te podkładki kupowałem, nigdzie tego nie można było dostać, tylko tam. One występują w kilku wymiarach: 0,1, 0,2, 0,5, 1, 1,5. I naszym zadaniem jest tak dobrać podkładek dystansowych, żeby ten luz wynosił dokładnie tyle, ile chcemy, czyli maksymalnie 1 mm. Także mierzymy sobie tutaj jeszcze raz. 23,30. Mierzymy łożysko, które będziemy używać. 19,7. 23,30 odjąć 19,7. 3,6. Musimy zdjąć 2,6 mm. No więc kompletujemy sobie podkładek. Dajemy dwie jedynki. To mamy już zdjęte 2 mm. I dajemy sobie dwie 0,3. Czy to są 0,3? Tak jest. A to tutaj dwie 0,3. Ok. Czyli długość tego pakietu to jest plus minus 2,6. Dokładnie. Montujemy to do tłoka, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. O. Widzicie, luz tego łożyska w tej chwili wynosi około 1 mm. Trzymamy się tego 1 mm i jego okolic. Czy to będzie 0,8 czy 1,2, to tam nie ma większego znaczenia. Grunt, żeby nie schodzić tutaj zbyt ciasno, ponieważ to łożysko musi mieć luz. Stopa korbowodu w ETZ jest miejscem, gdzie się ustala luz osiowy i on tam wynosi od bodaj 0,3 w zaokrągleniu do 0,55.
Natomiast tutaj to łożysko musi mieć luz, żeby ono mogło bezpiecznie pracować. Tutaj w tłoku od SHL-ki były dwie podkładki 0,5 i ten silnik zrobił przebieg, tak jak widzicie, nic tu nie wybuchło, więc jest to jakby odległość w tym silniku sprawdzona. No i od razu Wam powiem, jak to zamocować, no bo wiadomo, że jak sobie to tutaj zakładamy, no to możemy tym manewrować na silniku, na korbowodzie będzie ciężko, więc po to wytoczyłem sobie kiedyś taki trzpień, który jakby ułatwia celowanie sworznia i automatycznie te podkładki centruje, natomiast podkładki tutaj montuję na jakiś smar gęsty. Możemy zaraz sobie tu wytestować.
Sorry.
Weźmiemy kawałek smaru, posmarujemy. Im gęstszy ten smar, tym lepiej. On to ma w zasadzie tylko trzymać, więc jeżeli sobie to tutaj przydusimy, jak widzicie, tutaj możesz to przykleić. Jak widzicie, to się ładnie trzyma i na czas montażu spokojnie wytrzyma, nawet można tym poruszyć, a po to właśnie nam jest ten trzpień potrzebny, że nawet jeżeli tu powstanie jakaś nierówność, niedokładność podczas celowania, wiadomo, że tam różne rzeczy się dzieją, to ten trzpień będzie te podkładki ustawiał i je centrował. I w tym momencie już tak naprawdę sworzeń jest ładnie wprowadzany między te podkładki. No i dobra, następnym etapem będzie wytrasowanie sobie tej odległości i jej wyfrezowanie, ale do tego potrzebny nam będzie silnik, także zaraz zreorganizujemy stanowisko i do Was wracamy. Dobrze, tłoka sobie zakładamy na silnik, ale wcześniej trzeba będzie go jakoś pomalować, żeby uzyskać dobry kontrast trasowania względem tej aluminiowej powierzchni. Ja kiedyś używałem czegoś takiego, to jest Dykem Steel Blue, ale jest to tak stare, że jak go teraz otworzyłem, okazało się, że to jest Steel Pink już w tej chwili. Zmienił swój kolor z ciemno-niebieskiego na jasny różowy, więc chyba nic z tego nie będzie. Spróbuję ten tłok pomalować i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest bardzo fajna rzecz. O, widzicie, ten kolor był kiedyś taki jak na tym korku resztka. Bardzo ciemny i bardzo fajnie kontrastował z przejechaniem rysikiem po stali. Było to bardzo dobrze widoczne. Natomiast w tej chwili, no zobaczymy. Tłoka musimy sobie odtłuścić i możemy przystąpić do malowania.
Oh my God, bro. Oh, hell.
No słuchajcie, nic z tego nie będzie. Ten Dykem już się do tego celu nie nadaje, bo po prostu nie ma w ogóle tego barwnika. On musiał się zdegradować zupełnie. Oryginalnie to działało tak, że jak się tutaj przeleciało, to widzicie, pojawia się bardzo dobrze widoczna kreska. O. Natomiast tutaj, gdzie jest, no to widzicie, ja tu przejeżdżam i tutaj się nic nie dzieje, więc oznaczenie tego tym środkiem w tej chwili to już jest porażka. Spróbujemy użyć markera, bo nic innego nie mam. <laughs> No jakoś sobie trzeba radzić. Dobra, zakładamy tłok. Strzałką oczywiście do wydechu.
I teraz, mając założony tłok, musimy doprowadzić do sytuacji, w której widoczne będą te piasty tutaj. O, ten deseń. No i musimy sobie to odznaczyć wysikiem z jednej strony i z drugiej strony. No i po ściągnięciu cylindra mazak nawet się sprawdził, widzicie, mam nadzieję. O, jest ta kreska dosyć dobrze widoczna i z drugiej strony to samo. Dokładnie. No i teraz zdejmujemy tego tłoka. No i musimy to wybrać. No i tyle. Dremelek i ładnie do kreski z każdej strony. Tłoczki gotowe. Jeszcze tłoczek. Ten już był gotowy, ten wykonaliśmy. Na co należy zwrócić uwagę? Jeżeli wypiłowujemy tutaj tłok, to pamiętajcie, żeby żadna krawędź nie pozostała ostra. Tutaj te przejścia trzeba wykonać promieniem, nie robić ich na ostro, ponieważ wszelkie ostre kanty, ostre zejścia się ścian do kąta prostego będą powodować, znaczy będą powodować, nie muszą powodować, ale będą bardziej skłonne do prowadzenia pęknięć zmęczeniowych od narożnika, więc taka jest ogólna zasada, żeby się starać promieniami wykończać tego rodzaju przejścia. No i tyle. Na tym etapie myślę, że skończymy tłok. Co nam pozostało?
Jeżdżenie.
<laughs> Jeżdżenie, dokładnie. Ale jeszcze chyba nam została głowica i jakieś tam drobne przeróbki przy cylindrze. Dobra, no ale na tym etapie na razie tyle. Trzymajcie się, cześć.
Pomachaj tak. Bum.